Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, oczywiście zachęcam do subskrybowania. A tak to wszystkich <laughs> zachęcam do klikania łapek w górę, odwiedzania Instagrama, żeby być na bieżąco. A dzisiaj kolejna część dramy z Danielle Cohn. Tak, ta dziewczyna robi wokół siebie tyle zamętu, że to już chyba czwarty filmik na moim kanale o niej. A oczywiście, jeżeli nie wiecie, kto to Danielle Cohn, to oznacza, że jesteście w plecy z moimi filmikami z nią, także szybko nadrabiajcie. <laughs> Poprzedni filmik o Danielle Cohn zakończyłam jej Instastory, mm, odpowie- jakby taką odpowiedzią na zarzuty jej ojca, które napisał w poście na Facebooku, i powiedziałam, że kolejne Instastory jest już kolejną sprawą, także jak już widzicie po tytule, pewnie domyślacie się, o co chodzi, nie musicie się domyślać, wszystko widać chyba już w tytule. Ale tak, sprawa dotyczy plagiatu, także zacznijmy czytać jej kolejne Instastory i potem dowiecie się, co jest z nim nie tak. Chciałabym, abyś wiedział, że pisanie tego listu nie przyszło mi łatwo. Były momenty w moim życiu, w których chciałam, abyś był, ale później w końcu zrozumiałam, że dorastanie bez ciebie jest najlepszą rzeczą dla mnie. Nasze ścieżki się skrzyżowały, a później znów rozdzieliły. I żeby być prawdomównym, podoba mi się to znacznie bardziej w ten sposób. To nie jest list, który wyraża gorycz, ale raczej podziękowanie dla ciebie za twoją nieobecność. Chcę być na ciebie wściekła. Chcę rzucić czymś w ciebie i powiedzieć, że zrujnowałeś mi życie. Ale tak po prostu nie jest. Dorastanie bez biologicznego ojca jest najlepszą rzeczą, jaka mogła mieć mnie spotkać. Chcę, żebyś zauważył, że powiedziałam biologicznego. Mam wielu ludzi zajmujących twoje miejsce. Moja mama, moi dziadkowie, mój brat, przyjaciele rodziny. Lista idzie dalej i dalej. Wciąż mówisz o mojej mamie, więc pozwól, że cię sprostuję. Przez lata patrzyłam, jak mama rośnie ze mną. Wtedy tego nie widziałam, ale teraz widzę, że walczyła. Chciała tylko tego, co dla mnie najlepsze i robiła co mogła, żebym to miała. Rozumiała, że wczesne poranki i długie noce były trudne, byłyby trudne w tej chwili, ale pomogą mi na dłuższą metę. Moja mama grała dwie role i nie mogłabym być bardziej dumna z niej. Mam nadzieję, że pewnego dnia będę przynajmniej połową tej kobiety, którą ona jest, i podwójną, podwójnym rodzicem, którym ty mógłbyś kiedykolwiek być. Bardzo ładny list, nieprawdaż? Jak na trzynastolatkę. To wielu ludziom dało do zrozumienia, że coś jest ewidentnie nie tak. Bo jakim cudem trzynastolatka w ten sposób wyraża swoje uczucia i emocje? No właśnie.
Wyszukuje je w internecie. Ktoś poszperał i znalazł niemalże identyczny list do tego, który ona napisa-, ona napisała, y, skopiowała, wkleiła raczej, y, różniący się jedynie małymi szczegółami. Zresztą sami zobaczcie. Przecież to jest takie samo. Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że ona z matką myślały, że to nie wyjdzie na jaw. Hmm, y, zabawne. Jak już chciała zgapiać od kogoś list, to mogła zmienić chociażby dobór słów, jakby zachować ten sam sens, nie wiem, ale zmienić dobór słów, no nie wiem, no cokolwiek, no naprawdę. Także wow, to się nazywa plagiat, Danielle. Ale dobra, to nie jest ostatnie Instastory, jakie ona opublikowała, także tutaj macie kolejne. Ciągle próbujesz wciągnąć mnie i moją mamę w to błoto. Wciąż mówisz ludziom, że ona zmusza mnie do robienia tego i tamtego. Ona nie zmusza mnie do robienia czegokolwiek, czego sama nie chcę. Mam własny rozum. Mam wyznaczone cele w życiu i wszystko, co robię, to osiąganie ich. I ponieważ ty nie jesteś częścią tego, chcesz siedzieć tutaj w social mediach i oczerniać moją mamę. Faktem jest to, że moja mama była przy mnie w szczęściu i w nieszczęściu, a ty nigdy nie będziesz w stanie jej dorównać. Nawet z tymi wszystkimi negatywnymi rzeczami, które o niej mówisz. Ona wciąż będzie lepszym rodzicem i była lepszym rodzicem niż ty kiedykolwiek. Faktem jest to, że nigdy nie odgrywałeś roli w moim życiu i nigdy nie będziesz. Podziękuj sobie i Heather, to jest jego żona, za napisanie tego pięknego posta na Facebooku. Zajęłam się tym bardziej niż powinnam. I tak, to już koniec tych Instastory Danielle w tej sprawie. Jej ojciec oczywiście również odpowiedział na to, co Danielle napisała, ale przez Instagrama jego żony, czyli Heather. I oto co napisał. Chociaż w sumie wstęp do tego <laughs> napisała najpierw jego żona. To była odpowiedź Dustina, ojca Danielle. Dla Danielle. To spowodowało, że się rozpłakałam. I teraz właściwie przechodzimy do tej odpowiedzi Dustina, czyli jej ojca. Danielle, możesz myśleć i mówić co chcesz, ale byłem przy tobie cały czas. Nawet kiedy FaceTime'owałeś do mnie w nocy, kiedy nie było twojej mamy. Kiedy zabierałem cię i Chada, Chad to jest brat Danielle, do parku lub na plażę, to właśnie pamiętam. Kiedy Chad nazywał mnie tatą, a ty chciałaś być wegetarianką. Kiedy mama dzwoniła do ciebie, żeby powiedzieć, byś nie wracała do Kalifornii, jeśli nie chcesz publikować zdjęć w ten sposób. I płakałaś z tyłu mojego auta. Chcę uniknąć social mediów i sławy i wy wykorzystaliście to i teraz mnie atakujecie.
Atakujcie co chcecie. Widziałem, jak moja matka mm, przede mną, że to wszystko jest takie głupie. Koniec końców nie ma fanów, nie ma zasięgów, nie ma pieniędzy. Nie ma powrotu z kłamstwami, które dostarczają bezużytecznych informacji. To, czego nie dostarczają, to kolejną dodatkową minutę, aby spędzić ten dodatkowy zbytek czasu na tym, co naprawdę ważne. Jeśli myślisz, że to, jak żyjesz, jest, jest normalne lub właściwe, to mam nadzieję, że w dniu, w którym będziesz miała dziecko, zauważysz, że twoja kariera i sposób, jaki jesteś przedstawiana, stały się okrucieństwem. Wątpię, że chcesz tego dla swojego dziecka. Kocham cię, bo jesteś moją córką i to się nigdy nie zmieni. Nawet lata później, kiedy będziesz mnie potrzebować, wiedz, że będę tutaj. Bo wiesz, że to jest właśnie to, kim jestem. Nawet po tym, jak ty i twoja matka atakujecie. Pamiętaj, że cię kocham bez wręczania mi wypłaty. Uwierz w siebie i pomyśl, jak poruszasz się przez życie. Zdjęcia nie są wszystkim. Jeśli jej ojciec mówi prawdę, a Dani kłamie, to jest to mega przykra sytuacja, bo czułabym się okropnie na jego miejscu, widząc, co jego, co moja córka, jakby jakbym była nim, to jak widząc, co moja córka wypisuje o mnie, to ja bym się czuła strasznie. Z drugiej strony nie wiemy, czy on mówi prawdę, więc może to ojciec kłamie? Chociaż jeśli mam być szczera, to mnie bardziej przekonała mowa jego taty. Danielle już tyle w swoim życiu się nakłamała i tak dalej, że nie wiem, jakoś mu bardziej wierzę, ale Wam zostawiam wolną rękę oczywiście. Także dajcie znać, co o tym myślicie, sama jestem ciekawa, kto według Was mówi prawdę. Jak mówię, mi się wydaje, że i ojciec mówi prawdę, bo Danielle już tyle kłamała, że mhm. Ale jak, no, no nie wiadomo. Nie znam ich, Wy też ich nie znacie, więc ciężko to stwierdzić. Smutne też jest to, że tak jakby widzę, że trochę ta sprawa jest tak naprawdę tylko między jej rodzicami, w tym sensie, że oni nie wyjaśnili pewnych spraw między sobą i przez to Danielle została wplątana tak naprawdę w tą całą sprawę, bo ojcowi jest utrudniany kontakt z tego, co on pisze, z córką. Yy, nie dziwię się, że jest mu przykro z tego powodu. Mi samej by było mega przykro, jakbym nie mogła, nie wiem, odwiedzać moich dzieci. I to jest taki konflikt między nimi. Według mnie, moje zdanie, moja opinia, tylko i wyłącznie, powinni to załatwić między sobą. Jakby ten ojciec powinien porozmawiać z jego matką, porozmawiać w ogóle, powinni wszyscy usiąść razem, nie wiem, przy jakiejś kawie czy tam herbacie i porozmawiać o tym wszystkim jak rodzina, a nie wygłupiać się po prostu jakieś cyrki wyprawiać, publikować wszystko publicznie.
Mm, to są prywatne rzeczy, czemu oni to publikują wszystko publicznie? Wydaje mi się, że ten jej ojciec zrobił to dlatego, że ona już tyle rzeczy o nim powiedziała, że chciał się jakoś po prostu obronić i też po prostu chciał, żeby wszyscy wiedzieli prawdę, która według niego prawdę, tak, że Dani ma trzynaście lat, wciąż mówiąc, że ma piętnaście swoją drogą. Znalazłam jeszcze inny dowód na to, ale oczywiście to już jest temat na kolejny filmik. Nie mogę się mm, doczekać, przekazać Wam te wieści, bo byłam w szoku, jak to znalazłam, ale to już będzie kolejny dowód, także wow, ile kłamstw. Ta dziewczyna ma trzynaście lat, a już żyje tak bardzo zakłamanym życiem. Jest to przerażające. W tym wieku powinna... Dobra, nie będę mówić, co powinna, bo nie jestem nikim, kto powinien mówić, co powinna, czego nie. Ale trzynaście lat, no nie wiem, no co ja robiłam w wieku trzynastu lat? No też bez porównania, bo ona jest ze Stanów, jest jakaś mega sławna i tak dalej, ale ja, czekać, to jest pierwsze gimnazjum, jakaś szóstka, szósta podstawówki, pierwsze gimnazjum. Jezu, przecież ja się wtedy na przykład jeszcze w ogóle nie malowałam. Um, co, no telefon, no miało się telefon, ale to tak się używało, w ogóle nie nosiłam do szkoły telefonu. Um, <laughs> no co wam mogę powiedzieć, nie miałam Instagrama. Co ja miałam? Miałam tylko Snapa. Snapa sobie założyłam i miałam Facebooka. I to tyle. I wtedy, w ogóle wybaczcie, że tak się, Jezu, chyba się cały czas przez okno patrzyłam, ale nie wiem, jakoś tak ta jesień mnie tak zachwyca, że po prostu patrzę się cały czas przez okno tutaj u mnie. Mam nadzieję, że Wam to teraz nie przeszkadzało, ale się zapatrzyłam na te liście, bo tutaj mam piękne drzewo obok okna. No nie wiem, no nie będę porównywać swojego życia do życia jakiejś kalifornijskiej influencerki, ale jest to zaskakujące i zarazem przerażające, jak szybko, jak te dzieci teraz dorastają. Wow, jestem w szoku, naprawdę w ciężkim szoku. Ale to jest cała ta sprawa z tym plagiatem. Wow, że ona coś takiego zrobiła i myślała, że to nie wyjdzie, to jest jakiś hit po prostu i nie, nie dowierzam w to dalej. Ale tak, to wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, odwiedzeniu Instagrama i co? I do następnego filmiku. Pa, pa!